Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale w tym pięknym krajobrazie i dzisiaj będziemy sobie testować makijaż na lato, wiralowy podkład z L'Oreala z TikToka, ale zanim do tego przejdziemy, zrobimy sobie maseczkę na usta, którą również będziemy sobie testować. Jest to taka maseczka z Dermofarma Plus, Skin Repair, daje długotrwały efekt, ona jest w takim płachcie, a oprócz tego na twarz, żeby nasza twarz nie czuła się pokrzywdzona, nałożymy sobie Multi Effect Mask, czyli glinki, i jest to glinka różowa, zielona i żółta. Także <clears throat> najpierw sobie założę to, później zmyjemy, no i zobaczymy efekt, czy będzie jakiś efekt. Na razie włosy mam mokre, gdyż dalej nie doszłam do tego, jak je jeszcze modelować, ale to dojdziemy wszystko w swoim czasie. Mam nadzieję, że nauczę się. I dziękuję Wam bardzo za wszystkie pozytywne komentarze na temat moich włosów. Pomogło mi to trochę zaakceptować je, bo naprawdę dziwnie się czuję, ale już jest coraz lepiej, więc twarz mam wymytą, jestem po prysznicu. Nie mam nic nałożone i zaczniemy właśnie od maski. I mamy tu dokładnie narysowane, którą maskę dajemy na którą strefę. Właśnie mamy na strefę dookoła właśnie czoło, tutaj dookoła boki dajemy sobie różową glinkę, na tutaj pod oczy dajemy zieloną, no i żółtą już tutaj właśnie przy ustach. Tak zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Także zaczynamy od pierwszej. Tutaj mamy dokładnie z tyłu rysuneczek, jak to należy nałożyć. I otwieramy. Jako że nie mam nożyczek, więc muszę sobie poradzić nożem, ale nawet to poszło. Więc tak, różową glinkę nakładam sobie właśnie tutaj na czoło. A pięknie pachnie tak różami nawet. To nie jest nawet tak typowo glinka, tylko wiecie, taka różana maseczka. Pytacie się często właśnie, jak dbam o swoją skórę w lecie, na wakacjach. Staram się właśnie codziennie po opalaniu, albo właśnie rano, albo na wieczór nakładać po prostu jakąś maseczkę. Ona się nam robi taka fajna bardzo konsystencyjnie, więc taka piankowa po rozłożeniu. I tutaj na nosek też sobie mamy dać, nie? Zgodnie z instrukcją.
I po rozsmarowaniu ona już nie ma takiego koloru intensywnego, wiecie, jak w opakowaniu takiego różu, tylko taki właśnie piankowy. Otwieram sobie drugą. Ta różowa pięknie pachnie, naprawdę. Ta zielona, no już jest bardziej zbita. Nie jest taka kremowa, tylko jest właśnie bardziej taka gęsta, taka typowa jak zielona glinka. I ją sobie mamy dać tutaj. I powiem wam, jest pięknie, pomimo tego, że pierwszy raz, od kiedy tutaj przyjeżdżam tutaj dość często, to nie ma takiej pogody, wiecie, idealnej, w sensie no nie jest gorąco, nie jest cały czas tak ciepło, nie ma słońca, to jest i tak pięknie cisza, spokój. Znaczy no tam słyszycie w oddali moich sąsiadów z któregoś domku, no ale wiecie, ludzie też różnie spędzają wakacje i jedni chcą się wyciszyć, tym przykładem jestem ja, a inni chcą sobie posiedzieć i głośniej poimprezować od 9 rano. A ta żółta z kolei jest taka bardziej perłowa, jest już taka całkiem gęsta. A ją mamy sobie dać tu. I one mają nam starczyć w sumie na dwa użycia, natomiast ta perłowa to wątpię, że nam starczy na więcej niż raz. Zielona i ta różowa, ok. Natomiast ta no niekoniecznie. Ona jest bardzo gęsta i ma taką formułę jak peel off. Mówiłam Wam też, że filmy będą dodawane z opóźnieniem dość dużym, dlatego że niestety, jeśli chodzi o zasięg, to jest tutaj ciężko. Gdzie ta różowa zrobiła się właśnie taka pianka, czyli taka typowo bąbelkowa. Czy mamy to sobie teraz 20 minut. Na usta w międzyczasie sobie nałożymy tą złotą właśnie maskę i będziemy odpoczywać 20 minut z kawką.
Po 20 minutach do Was wrócę i pokażę Wam, jak to wygląda. Wszystko fajnie, na przykład ta maseczka ma bardzo mało sobie tego płynnego, wiecie, złota, więc ona jest taka bardzo sucha. I 20 minut odpoczywam, po 20 minutach do Was wracam. I tak jak widzicie, twarz tak wygląda po maseczce, więc naprawdę spoko. Mamy wyrównany w miarę koloryt, jest ok. Pierwsze co, krem z filtrem sobie nakładamy z Ren 30. Pięknie pachnie. Mega mocno witaminowo, co? I tak, kochani, jak widzicie, twarz tak wygląda po wymyciu i wymyłam ją sobie dodatkowo po maseczce tym z Ren, właśnie takim kremem czyszczącym. <clears throat> On jest już z filtrem 30, więc już mamy jakąś ochronę przed słońcem. Teraz go sobie właśnie jeszcze padem oczyszczającym przemywam twarz, żeby nam wszystko ładnie zeszło. I twarz mam faktycznie wyrównaną i ładnie. Tutaj oczywiście coś nam się musiało pojawić, bo to byłoby zbyt piękne, że mogło być prawdziwe, że na wakacjach nic się nie pojawiło, nie? Przynajmniej tak jest w moim wypadku. Mamy krem Sensuary Spa, on jest takie w sumie bardziej aktywne serum na zmarszczki pod oczy, ale nie tylko, ja go zawsze sobie daję też na całą twarz, szczególnie w te nefralgiczne miejsca, gdzie mamy jakieś takie skórę bardziej odwodnioną, narażoną na powstawanie nowych zmarszczek oraz tam, gdzie już są widoczne zmarszczki. Nałożymy sobie właśnie teraz całą pielęgnację, a później zrobimy szybki makijaż, taki wiecie, na lato. Bardziej chodzi mi o przetestowanie właśnie tego podkładu z L'Oreala.
To ona musi ładnie się wchłonąć. To serum jest bardzo fajne i bardzo szybko się wchłania, także mam taki plus. Wy znacie mnie, to wiecie, że ja po prostu kocham takie kosmetyki, które szybko się wchłaniają, nie trzeba na nie zbyt długo czekać. I w międzyczasie, jak to się nam wchłania, na usta nałożę sobie olejek, żeby je jeszcze bardziej po tej maseczce i tak wygładzić. <clears throat> Pod oczy z Espa. I jak już dajemy sobie typowo właśnie pod oczy. Troszeczkę na palec i pod oczy. Klepujemy. Troszkę na górną. No pamiętajcie, ja nigdy nie dojeżdżam właśnie do samego końca, tylko tak od połowy. Nie wiem, czy nie będzie tutaj za bardzo prześwietlać, ale chciałam Wam to zrobić przy naturalnym świetle, żeby Wam pokazać, jak ten podkład faktycznie działa, bo w sumie też go będę dzisiaj pierwszy raz stosować. <clears throat> Na całą twarz jeszcze Fluid z Tolerance, to jest La Roche i on też fajnie wyrównuje nam właśnie koloryt i daje takie fajne uczucie nawilżenia na cały dzień. I on też może robić Wam już za sam bazę pod makijaż. I on też ma SPF 30.
Ej,
On już...
koniec przedstawienia. Idziemy.
No, muszę skończyć. SPF 30. I teraz musimy oczywiście nam się to ładnie wchłonąć. Ja oprócz tego jako bazę użyję sobie tą z Boots Glow. To jest takie serum na dzień i ono działa właśnie tak typowo, wiecie, nawilżająco, też ma SPF 15, ale działa on tak fajnie, że robi nam glow na twarzy i to wykończenie wtedy nie jest takie mega matowe, tylko właśnie takie rozświetlone. I muszę się jak zwykle śpieszyć, bo już mnie pośpieszają, bo jedziemy.
Tak mamy twarz przygotowaną, więc wszystko jest ok. Możemy użyć sobie również, ale to nie dzisiaj, bo dzisiaj nie będę tego testować, nie będziemy mu ułatwiać, Magic Kremu, który, wiecie, by tak fajnie to wyrównał całkiem koloryt i ułatwił dużo zadanie temu podkładowi. Natomiast my dzisiaj będziemy testować podkład, więc chcemy zobaczyć, jak on się zachowa tylko na takiej normalnej bazie. Mój kolor to jest 140 Golden Beige. Jest zabezpieczony. Pierwszy raz go właśnie dzisiaj będę używać. Mamy w opakowaniu puszek i lusterko oraz z drugiej strony podkład. Mam wrażenie, że on będzie mega jasny, ale zobaczymy. Spróbuję nałożyć sobie tym puszkiem. Widzicie, ma taką dość kremową konsystencję. Wow. Oprócz tego, że moim zdaniem on mega podkreśla strukturę skóry. Nakładam go suchym puszkiem. To natomiast na takie właśnie letnie makijaż, gdzie ma on delikatnie tylko wyrównać, to myślę, że może się okazać fajne. Zobaczymy. Nie podoba mi się ten efekt właśnie tutaj, że widzicie, co zrobił. Ale zaraz. Muszę to sprawdzić do lusterka, a posiadam teraz tylko takie lusterko. Na pewno wyrównuje koloryt i daje on ładny kolor, natomiast jeśli chodzi o strukturę na twarzy, no to nie jest ona najlepsza. Spróbuję drugą zmoczonym blenderem nałożyć po drugiej stronie, go wklepać. Traci on wtedy właściwości kryjące aż tak bardzo, jak widzę, na mokro. Natomiast struktura sama w sobie jest dużo ładniejsza. W sensie nie mamy podkreślonych porów ani zmarszczek mimicznych. Widzicie? Na sucho, na mokro. Wygląda jednak dużo lepiej na twarzy, jeśli jest on na mokro. Że ja sobie go teraz postaram się wyrównać z drugiej strony i wrócę do Was już ze skończonym makijażem i zobaczymy, co się nam udało zbudować tym podkładem.
Wam pokazać, jeśli chcemy go na mokro od razu, jest ok. Tu się ładnie wtopi, ładnie wygląda. Natomiast na tej części, gdzie nakładam go na początku tym puszkiem z opakowania, jak chcę go dobudować na mokro już, to już niestety, ale robią nam się plamy i ciasteczka, więc no nie wygląda to fajnie. Także na mokro musicie iść całość, więc na pewno nie sposób na puszek. Natomiast na mokro myślę, że może być fajnym podkładem. Teraz go niestety muszę właśnie zmyć i wyrównać całość, bo nic z tego nie będzie. Więc wrócę do Was już ze skończonym całkiem makijażem.